Chyba odkryłem mój nowy ulubiony sposób na zarabianie pieniędzy. Są to kontrakty. Ale na razie chodźmy wydać trochę kasy. Kupię dwie krowy. Naprawdę, tylko dwie, ale to za chwilę. Zanim będę kupował krowy, to najpierw postawię sobie stertę na gnój. Skoro będę miał krowy, skoro będę mógł produkować obornik za ich pomocą, to fajnie by było mieć gdzieś właśnie stertę na obornik. Tylko gdzie ją postawić? Miejsc mam tylko kilka. Jedno blisko gospodarstwa, drugie za ogrodzeniem. Opcja za ogrodzeniem na pewno byłaby bardziej praktyczna, ale niestety wyglądałoby to po prostu średnio. Z drugiej strony, jeżeli postawię stertę obornika właśnie tutaj, w tym miejscu, to będzie mi się jeszcze trudniej wjeżdżać do obory. Wybrałem jednak opcję właśnie taką, taką bardziej naturalną, bo wydaje mi się, że ona po prostu będzie lepiej tutaj pasować. Mamy więc stertę gnoju, mamy więc już możliwość produkcji obornika. Teraz tylko potrzeba nasze fabryki gnoju. Nie no, żartuję. Teraz potrzebujemy krowy. Teraz potrzebujemy krowy, ale powiem wam, kiedyś takie coś słyszałem, że dziecko się zapy- dziecka zapytano, co daje krowa. I dziecko odpowiedziało, że gnój. No bo w sumie to też jest nawóz, to też jest coś bardzo ważnego. Oczywiście te krowy, które tutaj mam, całe dwie sztuki będą dawać przede wszystkim mleko, ale myślę, że o tym gnoju, o tym oborniku też nie można zapominać. Wymyśliłem sobie, że kupię jeszcze jedną krowę, bo tak się składa, że mam na to pieniądze, więc kupiłem jeszcze trzecią Brown Swiss. Ale ja bym powiedział, że może być to ta polska czerwona rasa? Też przecież takie coś jest. Akurat my tutaj w farmingu tego nie mamy, ale wydaje mi się, że Brown Swiss jest najbliżej do tej polskiej czerwonej rasy. Słuchajcie, teraz pojedziemy sobie pozbierać słomy. Tylko nie wiem, czemu ja pojechałem właśnie tutaj. Pojechałem w lewo. Nie no, nie będę przejeżdżał komuś przez pole, już bez przesady. Przejedziemy sobie tutaj koło naszego jeziorka, koło naszego bajorka. Tak też się zastanawiam, czy nie powinienem wykorzystać jakoś tego jeziorka, czy nie powinienem na przykład tam drzew wyciąć. Może to byłby dobry pomysł, by zarobić odrobinę kasy. Myślę, że jakbym się na to zdecydował, to na pewno byłbym w stanie trochę więcej zarobić. No, zresztą trzeba będzie przetestować w końcu, czy drzewa tutaj są po prostu opłacalne. Ale na razie pozbierajmy słomę. Tej słomy tutaj wbrew pozorom wcale nie jest tak mało. Będę chciał zamienić ją na obornik, by później prawdopodobnie wykorzystać ją jako naturalny nawóz. Nie chce mi się kupować za każdym razem nawozu, bo to jest po prostu drogie, a ja tutaj nie mam pieniędzy. Mam sześćset pięćdziesiąt złotych w tej chwili. Rozglądam się na lewo i na prawo, zastanawiam się, czy coś gdzieś tu jeszcze jakieś zlecenie by wpadło, czy może gdzieś znajdę jakąś znajdźkę albo coś, a tu nic takiego nie ma. Tu pieniądze nie spadają z nieba. Muszę sam je zarobić, więc zbieram słomę. Ta słoma w tym momencie to jest naprawdę prawdziwe złoto. Zawiozę ją za chwilę całkiem do obory, zawiozę ją za chwilę całkiem dla krów i krowy będą mogły produkować z niej obornik. Oczywiście tutaj mamy proporcję jeden do jeden. W sumie taka mało naturalna proporcja, no bo umówmy się, jeżeli ktoś z was kiedykolwiek był w oborze, widział krowę z bliska, tak, ja widziałem. Rzadko, bo rzadko, ale mam możliwość pojechania w takie miejsce, gdzie faktycznie jest krowa. To każdy, kto wie, Każdy, kto zna te zasady, to wie, że nie do końca z jednego litra słomy powstaje jeden litr obornika. No bo wiecie, jak to działa. Tę słomę daje się jako podściółkę. No a przecież na tą podściółkę krowa narobi. Krowa narobi tym, co zje. Więc tak naprawdę ja uważam, że ta proporcja to nie powinno być jeden do jeden. To powinno być jeden do jeden dwadzieścia. No bo przecież obornik to nie jest tylko słoma, która była pod ściółką. Obornik to jest także to, co krowa zrobiła. A krowa zrobiła nie z, ze słomy, tylko z jedzenia, w tym przypadku z siana. Więc ja uważam, że tutaj ten, ta proporcja jeden do jeden nie jest do końca okej. No ale dobra, no nie będę się czepiał. Oj, przejechał jakiś czerwony wariat, teraz wyprzedził mnie tu bardzo szybko. Widzicie, to nie tylko w Lipinkach ludzie jeżdżą bardzo szybko. Tutaj też można znaleźć ludzi, którzy poruszają się naprawdę z dużymi prędkościami. Ale czy to jest jakiś problem w tym miejscu? Nawet w sumie nie wiem, czy tu jest teren zabudowany. Nie zwracałem na to uwagi. Jakoś nie ma wielu zabudowań tutaj w okolicy. Chyba jest tak naprawdę tylko moje gospodarstwo i nic więcej, pola uprawne dookoła. W każdym razie dostarczyłem już pierwszą porcję słomy, napełniłem oborę praktycznie na sto procent, tam chyba tylko pięćset litrów jeszcze można wrzucić, więc teraz powstaje pytanie, co dalej? Gdzie tą słomę zmagazynować? Przecież ja nie mam żadnego jakiegoś takiego silosu na siano. W poprzednim farmingu nazywało się to strychem na siano i, czy coś takiego, strych na siano i słomę chyba. Tutaj tego nie mam, to znaczy może bym i gdzieś to miał tam do zbudowania, no ale przecież nie mam wybudowanego, o to mi chodzi. Więc siłą rzeczy nie mam gdzie za bardzo zmagazynować tej słomy. Jak zawiozę ją na gospodarstwo, to co? Wyładuję sobie ją do domu? Co, do łóżka sobie ją wysypię? No, no nie, no, no nie da rady. Widzieliście, dziesięć tysięcy litrów przywiozłem, kolejne dziesięć tysięcy litrów już zebrałem, więc teraz chyba będzie trzeba ją gdzieś po prostu wysypać. Tylko nie do tego jeziora. W ogóle tutaj w tym bajorku mamy kilka połamanych drzew. Naprawdę ładnie to wygląda, robi to taki mega dobry klimat. Ile razy tam przechodzę, tak zastanawiam się, że to po prostu dobrze, dobrze się prezentuje. Od razu się też zacząłem zastanawiać, czy nie dałoby się na przykład wyjąć tych drzew, czy nie dałoby się ich jakoś spieniężyć, sprzedać, no bo skoro one już sobie tam leżą, ja wiem, że one robią klimat, ale wydaje mi się, że teraz ważniejsze jest to, bym robił pieniądze, a nie klimat. Klimat zrobimy później. Wywiozłem więc dziesięć tysięcy litrów, gdzieś tam po prostu wrzuciłem sobie na pole. Mam nadzieję, że z tej słomy coś zostanie za jakiś czas, gdy będę ją zbierał ponownie. Nie chcę jej zmarnować. Nawet jeżeli miałbym zarobić na tym dziesięć złotych, to po prostu szkoda mi tego po prostu wyrzucić. Zobaczcie, mamy dwa tysiące litrów. Może to nie jest dziesięć złotych, może to jest siedemnaście złotych, bo pewnie tyle by to było warte teraz. E, chociaż może trochę więcej? Nie, no może trochę więcej, może, może więcej, no nie wiem, z osiemdziesiąt złotych za tysiąc litrów będą płacić? Nie, nie sprawdzałem. P- powiem wam, że nie sprawdzałem. Przyznaję się bez bicia, nie sprawdziłem dokładnie ile. A czemu ten wrzucił kierunkowskaz? Wydawało mi się, że ciężarówka z naprzeciwka wrzuciła kierunkowskaz w lewo, a skręciła w prawo.
Może moje przywidzenie, może te okulary, które zamontowałem do tej serii, nie do końca spełniają swoją rolę. Trzeba będzie chyba obejrzeć powtórkę. Zaparkuję sobie teraz tę słomę gdzieś tutaj, znaczy słomę, przyczepkę. W przyczepie oczywiście słoma, okazało się, że wyskoczył jakiś komunikat. Wydawało mi się, że musiałem rozładować całą tutaj przyczepkę, ale, ale nie. To był błąd. Po prostu wystarczyło, żebym ja złożył tę oto przyczepę. Tą gór, te górne elementy można złożyć i wtedy już można odczepić taką przyczepkę, więc świetnie. Chodźmy tutaj, zobaczmy, jak wygląda sytuacja. Mamy trzy krowy, mamy trzy krowy mleczne, więc jak ja następnego dnia się tutaj obudzę, to będę miał pierwsze litry mleka. Popatrzcie, trzydzieści siedem. To jest ten wskaźnik efektywności, czy jak to się tam nazywa, trzydzieści siedem procent. No, no nie wygląda to najlepiej. Tu mam całe podsumowanie pola, możecie się zrobić pauzę i zobaczyć, jak to wygląda. Teoretycznie zarobiłem na tym tysiąc osiemset złotych. Praktycznie, no myślę, że tak, tysiąc osiemset mogłem na tym zarobić, tylko weźcie pod uwagę, że ja jeszcze wydałem kupę kasy na to, żeby maszyny wypożyczyć, więc realnie na tym polu to ja nie zarobiłem. No ale dobra, kupię sobie w takim razie może jakiś kultywator mały. Tu akurat wybór jest naprawdę duży, pobrałem sobie sporo modów z ModHuba, więc mam wybór, do wyboru do koloru. Mnóstwo maszyn Rolmako, też będziemy z nich korzystać, bo to są genialnie wykonane mody. Zresztą to są świetne maszyny, które się doskonale sprawdzą tutaj na tej gospodarstwie. Ale chyba na początek wypożyczę... No, wypożyczę. Nie, nie wypożyczę. Nie mogę wypożyczyć. Jak ja wypożyczę sobie na przykład taki kultywator, to będę za niego płacił potem przez kilka kolejnych miesięcy. To nie ma sensu. Nie, nie mogę tego wypożyczyć. Muszę to kupić. Kupno tamtego kultywatora Unia nie jest bardzo drogi. Po prostu ja to kupię, będzie mnie na to stać, spoko. Tylko ja się zastanawiam po prostu, czym ja tutaj to posieję. Ja nie mam jakiegoś fajnego siewnika. To znaczy jest tam znowu ten siewnik polskiej marki i może to jest dobry wybór, może, ale wydawało mi się, że powinienem szukać jednak czegoś innego, może nawet czegoś sporo starszego, może czegoś tańszego, może czegoś mniejszego, ale mimo wszystko chciałbym znaleźć coś, co na pewno będę w stanie podłączyć do mojego ciągnika, a dwa, przede wszystkim ma być tanie. To nie musi być szerokie, to nie musi aplikować nawozu, to nie musi mieć absolutnie siewu bezpośredniego, nie, to mi nie jest potrzebne. Ma być siewnik, ma być tani, może mieć dwa metry szerokości roboczej, może mieć zbiornik na ziarno, nie wiem, dwieście litrów, ja sobie te z, z, z ziarna przywiozę na gospodarstwo. Ale ma być kurde tani. Ja nie wydam piętnaście tysięcy złotych teraz na siewnik, no. Mam nadzieję, że wy mnie rozumiecie. No piętnaście tysięcy złotych miałbym teraz wydać na siewnik? No przecież to jest jakaś masakra. Ja nie mam teraz tyle tych pieniędzy. Tak gorączkowo poszukuję tej kasy, że aż przejrzałem wszystkie zlecenia, które tutaj były. No i kilka nawet było interesujących. Tam jedno mi wpadło w oko, było to takie zlecenie na koszenie trawy. Od razu zacząłem się zastanawiać, czy nie powinienem na przykład użyć swojego sprzętu do tego. No bo wiecie, mam już ciągnik, mam kosiarkę, mógłbym pojechać swoimi maszynami, mógłbym zarobić więcej pieniędzy, nie musiałbym płacić tej, powiedzmy, kary za wypożyczenie. I fajnie, i to na pewno byłby dobry pomysł. Tylko z drugiej strony moje maszyny są po prostu wolne. Moje maszyny są też mało wydajne, mało szerokie, są wąskie, więc pracowałbym bardzo, bardzo długo, a pole, które jest akurat tam do skoszenia, nie jest najmniejszym polem na tej mapie. To jest raczej jedno z większych i wydaje mi się, że gdybym miał się zdecydować na tamto zlecenie, to jednak bym pożyczył sprzęt. Mimo tego, że będzie to droższe, mimo tego, że zarobię relatywnie mniej, to będę w stanie po prostu wykonać ten kontrakt dwa, może trzy razy szybciej. A to by znowu spowodowało, że po prostu dużo szybciej zarobię mniej pieniędzy, ale dużo mniej czasu będę musiał też na to poświęcić. Wydaje mi się, że to byłby chyba taki złoty środek. No ale dobra, zanim wezmę kolejne zlecenie, to pasuje skończyć poprzednie. Na pewno pamiętacie, że w poprzednim odcinku już jedno takie pole prasowałem. Zrobiłem to, ale nagrody jeszcze nie odebrałem. Aż wróciłem na chwilę na gospodarstwo, by zobaczyć, jak to wszystko tutaj wygląda. No i zdałem sobie sprawę z tego, że ja muszę dokończyć w takim razie tutaj tą robotę. Nie ma innej możliwości. Dlatego wsiadłem do ciągnika siodłowego, który jest jednocześnie ciągnikiem rolniczym, do tego Mercedesa. Mega mi się podoba to wnętrze. Zobaczcie, mamy tutaj te zegary mercedesowskie. Jak nie jestem fanem cyfrowych zegarów, bo nie, ja wolałem zegary standardowe, zegary, które były takie normalne, analogowe. Pamiętam, jak w moim poprzednim samochodzie miałem tutaj Seata, Seata Ibizę, mogę się wam przyznać, to już no ładnie, no to autko nie wiem ile miało, dziesięć na dzisiaj, dziesięć lat już by ma. Chodzi mi o to, że ono w tym momencie ma dziesięć, jedenaście, dwanaście lat, no nie wiem, już kurczę ma troszkę. W każdym razie ono miało zegary analogowe, nie no, może mieć ze dwanaście lat chyba, albo i nawet więcej. Tak, widzicie, policzyłem sobie, zacząłem od ośmiu, dziewięciu lat, to się okazuje, że, że to już naprawdę parę lat temu było. No i słuchajcie, ono miało zegary analogowe, takie, takie zwykłe, proste, po prostu obrotomierz, prędkościomierz i ten malutki taki ekranik, nie wiem, o przekątnej dwóch cali na, na środku. Po prostu taki, wiecie, analogowy, on nie był ani kolorowy, ani nic, tylko jakieś tam podstawowe informacje można było sobie wyświetlić, spalanie, czy tam jakieś drobiazgi. I to naprawdę miało swój taki klimat. Mi się to strasznie podobało. Na, jak ja widzę te zegary cyfrowe, no to w większości one są takie strasznie przekombinowane, takie trochę jak z gry komputerowej. Ale z drugiej strony patrzę na tego Mercedesa i on mi się jakoś tak podoba. Po prostu wygląda tak jakoś lepiej, mam wrażenie, od innych. Chociaż z drugiej strony na przykład miałem przyjemność jeździć ostatnio Volkswagenem z tymi cyfrowymi zegarami i tam też nie było źle. Ale z drugiej strony jest też kilka takich marek, może nie będę wymieniał, bo to chyba nie ma to znaczenia, gdzie po prostu wsiadam, patrzę, no i widzę, że coś tu jest nie tak. Ale to nie tak, że ja zarabiam y, oglądając jakieś samochody czy coś, po prostu muszę się tym tematem w miarę interesować, więc to jest takie tylko moje prywatne zdanie, to nie tak, że zaraz otworzę kanał motoryzacyjny, będę robił jakieś sprawozdania, chociaż wiem, że niektórzy z was na pewno by chcieli. Dobra, wróćmy do tematu farminga, bo ja się tu rozgadałem na zupełnie inny temat, a przecież mamy kontrakt do wykonania. Prawie dziewięćdziesiąt procent już mam zrobione, więc jeszcze tam i z powrotem i kontrakt powinien być za chwilę zrobiony. To mi się podoba akurat, że te zegary cyfrowe tak ładnie są wkomponowane tutaj w tego farminga. Dobrze to wygląda. To jest akurat jedna z wielu rzeczy, która mi się podoba w tym D L C Mercedes-Benz. Tak się zastanawiam właśnie, bo przygotowuję się już do nagrania takiego odcinka. Oczywiście przygotowuję się do nagrania odcinka analizy, który będzie analizą wszystkich D L C, wszystkich płatnych dodatków do Farminga dwadzieścia pięć w tym pierwszym roku.
Ale czekamy oczywiście na wydanie czwartego listopada tego ostatniego D L C Highlands Fishing. No i potem, jakiś czas potem, jak już pogram sobie w ten dodatek, to we-, wydam werdykt, ale przygotowuję się już do oceny też tych wszystkich innych i muszę wam powiedzieć, że Mercedes, to już mogę tak powiedzieć troszkę przedpremierowo, moim zdaniem Mercedes D L C to jest najlepszy dodatek z tych trzech, które do tej pory dostaliśmy. Ale czy to jest dodatek świetny? A o tym to już wam powiem za jakiś czas. Dobra, zrobiliśmy zlecenie, zrobiliśmy kontrakt. Wycwaniłem się, bo wypożyczyłem sobie jedną maszynę i zrobiłem dwa zlecenia od razu. Jestem bogaty. jedenaście tysięcy dwieście złotych. Czuję się teraz normalnie jak pan świata. Chyba pierwszy raz w historii powiedziałem wam, że jestem bogaty mając jedenaście tysięcy złotych. Naprawdę, to, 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 to nie są jakieś duże pieniądze w farmingu. A z drugiej strony teraz czuję się tak, jakbym trochę Pana Boga za nogi złapał. No bo zobaczcie, mam jedenaście tysięcy dwieście, mogę sobie iść do sklepu, kupić jedną, drugą, trzecią maszynę, mogę się rozwijać, mogę nawet spłacić trochę kredytu, dziesięć procent kredytu mogę spłacić, jakbym się bardzo uparł. I wiecie co? Tak sobie zdałem sprawę z tego, że może ja te sto tysięcy w dwa lata to jednak spłacę bez problemu. Przecież tyle jest tutaj roboty na gospodarstwie, że choćbym miał robić dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści kontraktów, to przecież jestem w stanie to zrobić. To jest wykonalne. To mi się podoba. Wiecie co? W tym traktorze nie działa mi lewy kierunkowskaz. I, i zupełnie nie wiem dlaczego. Bo ja sobie ustawiłem kierunkowskazy pod innymi klawiszami. I prawy kierunkowskaz mam ustawiony na numerycznej trójce. Jak macie klawiaturę zwykłą, to z prawej strony jest jeszcze klawiatura numeryczna. I tam na trójeczce mam ustawiony prawy kierunkowskaz. Światła awaryjne, czyli kierunkowskazy oba naraz, to jest dwójeczka. No i jeżeli myślicie, że tak, zrobiłem coś logicznie, to tak, zrobiłem. Pod jedynką mam kierunkowskaz lewy. Tyle, że ten kierunkowskaz lewy mi nie działa. I najgorsze jest to, że ja nie wiem dlaczego, ponieważ jak wchodzę w opcję gry, to wszystko jest okej. Z drugiej strony w niektórych maszynach on mi działa, a w niektórych nie. No i nie mam pojęcia, dlaczego ten Zetor nie chce obsługiwać mojego lewego kierunkowskazu. Czy są te przyciski jakoś zdublowane? Czy może jest jakaś kolizja w tych przyciskach, że jedynka oznacza coś innego? Nie mam pojęcia. Próbowałem to rozgryźć, ale, ale nie wiem. Próbowałem nawet, słuchajcie, zmienić przypisanie klawiszy. Pięterko wyżej. Zamiast jeden, dwa, trzy to jest cztery, pięć, sześć. No więc klasycznie. Czwóreczka to jest oczywiście kierunkowskaz lewy, piąteczka awaryjne, szósteczka kierunkowskaz prawy. Niestety bez skutku, wtedy to też nie działało totalnie, bo piątka jest odpowiedzialna za światła, więc wiecie, ja chcę kierunkowskaz włączyć, włączają się światła. No nie powinno tak to działać. Ewentualnie na przykład musiałbym zmienić przypisanie tych świateł, więc to by było porąbane. Tylko nie wiem, czy ja nie zmienię sobie po prostu tych kierunkowskazów na jeszcze jakieś inne przyciski. Może, nie wiem, jakieś nawiasy albo coś. Muszę pokombinować, bo ten lewy kierunkowskaz chciałbym włączyć, wiecie, chcę tu jeździć w miarę realistycznie, a nie, że tak, że kurde jadę przez środek wioski i chcę skręcić w lewo i co, ja mam się oglądać, rękę wystawiać, ręką se pomachać flagę normalnie przez okno i zacząć ją machać, że o, uwaga, będę skręcał, a może jakiś megafon sobie dać na górę i mówię, będę, będę trąbił wszystkim, ej, będę skręcał w lewo.
No, no chyba nie o to tu chodzi. Zresztą te półmózgie samochody, które czasami tutaj możemy spotkać na tej mapie, to tego nie zrozumieją nawet. Swoją drogą ruch na tej mapie jest akurat całkiem spoko, bo przede wszystkim ten ruch istnieje, ale jest jakiś taki dziesięć razy mniejszy niż standardowy. Dzięki czemu te samochody się nie blokują. Dużo rzadziej mnie wyprzedzają na czołówkę, chociaż już w tym odcinku dwa razy. No, powiem wam, że tutaj po tej mapie Polanki jeździ się naprawdę dobrze i skoro jest upośledzony ruch samochodowy... O, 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 tak. Widzicie? Wykrakałem, mówię upośledzony ruch samochodowy, to mi gagatek tu wjechał normalnie i prawie do kolizji doprowadził. Trzecie wymuszenie dzisiaj. Zapłaciłem za badanie gleby. Tak, zapłaciłem za badanie gleby, to jest bardzo ważna rzecz i nie wiem, po co to zrobiłem. Po prostu nie wiem. Bo wiecie, ja z rolnictwem precyzyjnym aż tak za bardzo to nie grałem. No, wiem, że chcielibyście już ode mnie poradnik na ten temat, bo wiem, obiecałem wam, że zrobię kiedyś taki poradnik i już mnie czasami męczycie w komentarzach o to, żebym nagrał taki poradnik i tak dalej. I to, to oczywiście nie jest nic złego, no jeżeli chcecie taki poradnik, to piszcie w komentarzach, bo to jest normalne. Tyle, że ja do tej pory naprawdę nie czuję się na siłach, żeby ten poradnik nagrać, bo po prostu dopiero zaczynam ogarniać rolnictwo precyzyjne. Ale w związku z tym, że ja to rolnictwo precyzyjne zaczynam ogarniać i chcę to zrobić profesjonalnie, bo chcę wam wreszcie wytłumaczyć, jak należy korzystać z tego D L C. O, kolej, wyprzedził mnie i hamuje. Widzieliście to? Wyprzedził i zaczął hamować. Ale zostawmy już, pojechał dalej. Mam nadzieję, że mu nie zajechałem drogi tam wcześniej na skrzyżowaniu. Słuchajcie, podjadę sobie do tubylca, bo skoro ten tubylec powiedział mi, że to jest dobry pomysł, by zasiać orkisz, to może mi powie jeszcze co nieco na temat tego badania gleby. Skręcę sobie zaraz w prawo. Podjadę zaraz do tego ziomeczka. Mam tylko... O, czekajcie, chyba domek pomyliłem. Tak, chyba, chyba to nie jest to. No właśnie. Ale ten domek tu jest mega dobry. On jest po prostu piękny. Tak jadę sobie i on mi się bardzo podoba. Ale tu jest kolejny. To jest najbardziej klimatyczna ulica do tej pory ze wszystkich, na których grałem wszystkie moje serie w dwudziestce piątce. Gadajmy. Dzień dobry panie, bo mam do pana pytanie. Chciałbym się przygotować na przyszły sezon i co zrobić, żeby mieć jak największe plony?
O, to dobrze, że pytasz. Większość to sieje na chybił trafił, a potem narzeka. Najpierw trzeba wiedzieć, z czym się pracuje. Robiłeś badania gleby?
Tak, zleciłem. Wyszło mi, że głównie mam ił.
Ił, powiadasz? Świetnie. Masz szczęście, młody. Na takiej glebie plony mogą być naprawdę konkretne, jak się o nią zadba.
Hmm, to co powinienem robić konkretnie?
Po pierwsze, unikaj orki. Na iłach łatwo zniszczyć strukturę gleby, a wtedy woda ani składniki nie krążą jak trzeba. Po drugie, azot. Daj go tyle, ile roślina potrzebuje, ani grama więcej. Lepiej częściej i w mniejszych dawkach niż raz na raz.
A co by pan radził siać po żniwach?
Jak masz ten ił, to siej orkisz. Stara odmiana, ale mocna, zdrowa i odporna. I uwierz mi, kupców na to teraz nie brakuje.
No dobra, czyli za miesiąc już mogę go siać.
Dokładnie tak. Jak tylko ziemia trochę przestygnie, ale jeszcze nie stwardnieje, wtedy ci pięknie wzejdzie. Jak dobrze to zrobisz, to zobaczysz. Zboże będzie wielkie jak las.
Dobra, pogadane. Powiem wam, No nie wiem, nie wiem. On mi tu opowiedział trochę rzeczy i powiem wam, że się zastanawiam. Zastanawiam się, bo tak, badanie gleby to jedna rzecz. Natomiast mówił mi o tym, żeby przede wszystkim dbać o tą glebę, tak? No mówił tam jeszcze o tym, żeby przypilnować sobie, czekajcie, przypilnować chwasty, usuwać tych chwastów, no i przede wszystkim, żebym nie orał. No dobra, no nie będę orał, o następny, kurde, wyprzedzał na czołówkę. Następnemu, kurde, życie nie jest miłe. W każdym razie, zrezygnowanie z orki to nie jest żaden problem. Mam tu kultywator, kultywatorem wjadę, przejadę sobie po polu, potem wjadę siewnikiem bez problemu. No i patrzcie, mówił też o tym nawożeniu, żeby nawozić odpowiednio do rośliny, więc jeżeli ja dobrze rozumiem to, co mi powiedział, to powinienem najpierw zasiać, a orkisz można siać już w przyszłym miesiącu, więc poczekamy sobie na wrzesień, to zasiejemy wtedy orkisz. I potem, gdy ja to zasieję, to będę mógł na spokojnie wjechać tutaj z nawozem. Chyba tak, chyba tak to trzeba będzie zrobić, jeżeli dobrze to rozumiem. Mamy tutaj taki też siewnik od Case'a, fajny, za sześć tysięcy. Bardzo podstawowy model. Bardzo podstawowy, ale podobno ma opcję siewu bezpośredniego. Mówię podobno, bo nie sprawdziłem tego dokładnie. Ale skoro mam już kultywator, to ja i tak przejadę tutaj kultywatorem. Przynajmniej ten jeden raz. No muszę to zrobić po prostu. Zresztą ten kultywator nie był drogi. On mnie tam kosztował siedemset pięćdziesiąt złotych, jakoś tak. To są śmieszne pieniądze tutaj. Wiecie co, te drzewa z prawej strony, między tymi polami, to jest coś, czym chciałbym się zaopiekować. W takim ekonomicznym sensie chodzi mi o to, że chcę te drzewa wyciąć i zamienić na pieniądze. Po prostu. Te drzewa tutaj, no nie mam za bardzo żadnej drzewnej, le-, leśnej działki tutaj, tak drzewnej działki na, w posiadaniu, no nie mam, musiałbym sobie je kupić, a przecież nie mam teraz pieniędzy na to, żeby coś takiego zrobić, więc myślę, że skoro mam już krowy, to trzeba wykorzystać ich potencjał. Myślę, że może dokupię sobie jeszcze z pięć krówek, jeżeli miałbym kasę, ale z drugiej strony te drzewa, które są tu w okolicy tego gospodarstwa, myślę, że można by było spróbować wyciąć. Przynajmniej niektóre. I wiecie co? Jak wtedy bym je wyciął, sprawdziłbym opłacalność drzew, sprawdziłbym, jak to się opłaca, bo mimo tego, że gramy na poziomie trudnym, to ja wciąż będę szukał jakichś sposobów na to, żeby zarobić więcej. Tu przede wszystkim chodzi mi o to, żeby rozwinąć to gospodarstwo i żeby przede wszystkim spłacić kredyt. Ja mam dwa lata na to, żeby zarobić ekstra sto tysięcy i oddać oczywiście pieniądze ziomkowi, od którego te pieniądze pożyczyłem. Oczywiście do tego są jeszcze odsetki, tam dziesięć procent rocznie, więc jeżeli ja to będę spłacał na bieżąco, no to ja nie zapłacę sto dwadzieścia tysięcy, tylko trochę mniej, no ale mimo wszystko będę płacił bardzo dużo. To nie będzie sto, dwieście, trzysta złotych, to naprawdę pójdzie w tysiące. Liczmy w zaokrągleniu, że ja muszę zarobić w ciągu dwóch lat sto dwadzieścia tysięcy. To oznacza, że na miesiąc, na każdy jeden miesiąc muszę mieć pięć tysięcy do przodu. A przecież pięć tysięcy do przodu muszę być, uwzględniając wszystkie bieżące wydatki, wszystkie żniwa, wszystkie zyski, więc pięć tysięcy do przodu na miesiąc to wbrew pozorom jest bardzo dużo pracy. To oznacza, że tak naprawdę co każdy miesiąc będę musiał zatrudniać się na gospodarstwie kogoś innego, będę musiał robić zlecenia, będę musiał robić kontrakty.
W tej chwili pracuję u siebie, ale to nie jest jakoś bardzo opłacalne. No widzicie to zresztą na samym początku. Gdybym ja był właścicielem tych wszystkich pól tutaj dookoła, gdybym mógł je na przykład połączyć, gdybym sobie zrobił taki jeden wielki areał, no to wtedy sytuacja wyglądałaby zupełnie inaczej. Posiałbym na przykład jakąś bardzo opłacalną roślinę, albo posiałbym nawet taką zwykłą pszenicę. Ale nie sprzedawałbym jej teraz. Sprzedałbym ją na przykład za trzy, cztery, pięć miesięcy, wtedy kiedy płacą za nią więcej. Albo na przykład zbudowałbym sobie jakąś zwykłą, prostą fabrykę, zwykły, prosty młyn, kupiłbym sobie młyn na przykład na tej mapie, który gdzieś tu pewnie jest i wtedy na spokojnie mógłbym zarabiać jeszcze więcej kasy. I to by było dobre. I wtedy mógłbym się rozwijać, miałbym więcej terenów, miałbym większe możliwości. Dzisiaj tych możliwości nie mam, dzisiaj nie mam terenu, dzisiaj muszę to wszystko tak naprawdę zarobić. Na to wszystko muszę zarobić. Ale patrzę na tą mapę, popatrzcie, jaka jest śliczna górka przede mną, jaki śliczny pagórek. To jest chyba najbardziej klimatyczna polska mapa, na których w tym momencie grałem. Oczywiście to nie jest tak, że wszystkie poprzednie mapy były złe. Nie, one były świetne, naprawdę uważam, że one były doskonałe, ale ta jest wybitna. Po prostu patrzę, patrzę na tą górkę, mega mi się podoba. Po lewej stronie delikatny las. Tutaj gdzieś rosną sobie pojedyncze drzewka, tu jakaś brzoza, tu jakieś inne liściaste drzewo, tu jedne, drugie, trzecie uprawy. Od czasu do czasu jedzie jakiś samochód. Nie ma bardzo dużej ilości budynków gdzieś tutaj w okolicy, tylko jest takie jedno gospodarstwo. Nawet jeżeli przejedziemy tą główną ulicą w tej wiosce, to i tak mimo wszystko tam są pojedyncze gospodarstwa. Nie ma tego dużo. Z tych gospodarstwa są większe, tak naprawdę na każde można wjechać, a to nie jest tak, że jedno ma, wiecie, dziesięć metrów kwadratowych i tyle. To mi się akurat bardzo podoba w tej mapie. No ale dobra, wróćmy tutaj i są jeszcze te krawężniki. Jakbym grał z Not Farmingiem, jakbym grał tutaj z Farming Geniusem, oni by byli w siódmym niebie. To był sarkazm, tak. Oni by nie byli zadowoleni z tych krawężników. No ale cóż, no, nie ma innej możliwości. Ja po prostu widzę to i, i mega mi się to podoba. Słuchajcie, cofnę sobie delikatnie, zostawię teraz ten oto kultywator. Trochę się zdarł. Ale to nie jest problem. Przecież to jest maszyna, ona ma pracować. Najwyżej się odremontuje, jeżeli będzie trzeba. Kultywator został zaparkowany w tym momencie pod wiatą. No i teraz, co dalej? Co dalej? No bo trzeba jakoś pieniądze zarabiać. No nie mogę teraz siać orkisza, nie mam takiej możliwości. Ale mogę, słuchajcie, zrobić jeszcze jedno zlecenie. I myślę, że to jest dobry pomysł. Zrobimy zlecenie. Wziąłem teraz, wypożyczyłem jednak ten traktor. Traktor Versatile. Traktor, który raczej nie jest często spotykany w Polsce, jeżeli w ogóle. Do tego mamy dwie kosiarki, kosiarki Kuhn, ale to są kosiarki, które są dość szerokie. Szerokość robocza łączna, szerokość robocza całego zestawu to jest nieco ponad chyba osiem metrów. No i prędkość robocza też jest duża, bo to jest dwadzieścia dwa kilometry na godzinę, więc szybko będę w stanie to skosić. Chyba. Oczywiście gdybym był, gdybym chciał zarobić więcej od dziewięćset złotych, to po prostu musiałbym skorzystać ze swoich maszyn. Byłoby to możliwe. Ale zajęłoby mi to znacznie więcej czasu. Przejedźmy sobie przez ten lasek, tutaj liściasty. Są jakieś iglaste drzewa? No od czasu do czasu coś tu chyba widzę, ale przede wszystkim las liściasty. To nie jest las na harwester. Uuu, kupa gnoju. A kto tu gnój wywiózł? Aha, to jest skup. To jest skup chyba obornika, słuchajcie, albo skup gnoju, czegoś takiego, bo tu jest kupa gnoju właśnie i jest skup. Więc przypuszczam, nie wiem, przypuszczam, że to jest właśnie coś takiego.
No, powiem wam, że ciekawie. No i patrzcie, mam prawie dziesięć tysięcy złotych na koncie. Czuję się naprawdę w tym momencie bogaty. Zresztą, w poprzednim odcinku też byliśmy w tym miejscu, tylko po drugiej stronie rzeki. Tam były drzewa, które trzeba było załadować, trzeba było je przewieźć i na nich też zarobiłem trochę kasy. Dzisiaj jesteśmy nieco dalej, po drugiej stronie rzeczki i teraz będziemy kosić pole. Już w tym momencie zdałem sobie sprawę z tego, że to był dobry pomysł, wypożyczając te maszyny. Zobaczcie, jak duża jest łąka. To nie jest łąka, która ma pół hektara, to, to nie jest jakieś malutkie pole, to po prostu jest duży areał. No, no zobaczcie, ile tutaj trzeba będzie jeździć. Ja mam tu naprawdę duże kosiarki, dwadzieścia dwa kilometry na godzinę sobie jadę, teraz tam i z powrotem. No i słuchajcie, ja naprawdę dobrze zrobiłem, bo przecież tamta kosiarka jest malutka, ona ma chyba cztery metry. Jeszcze dodatkowo ciężko nią pracować za każdym razem na cztery metry. Trzeba troszkę się umęczyć, żeby to robić, a tu po prostu wjeżdżam, nie muszę się niczym przejmować, mogę zarobić od razu dodatkowe dwa, trzy czy tam cztery tysiące, chyba nieco ponad trzy tysiące mi zapłacą za ten kontrakt, więc mimo wszystko całkiem sporo. No ale troszkę czasu trzeba poświęcić, żeby to ogarnąć, więc słuchajcie, ja na spokojnie podjadę, skoszę to wszystko, bo te pieniądze trzeba zarabiać tutaj. Takie zarabianie, słuchajcie, na kontraktach to jest też zupełnie coś innego. Nigdy tego chyba wcześniej nie robiłem. A tutaj no, nie mam wyjścia, muszę zarabiać pieniądze w ten sposób, bo w przeciwnym razie zbankrutuję. No, no po prostu, no, no ja nie wyżyję z tego jednego mojego poletka, czy nawet z tych kilku krów, które mamy. No kupię sobie za chwilę jeszcze jakąś beczkę, będę mógł sprzedawać mleko, no ale ceny za te wszystkie produkty są na tyle niskie, że no, no wiecie, no, no nie wyżyję z tego. Chyba że chcieliście zobaczyć serię, w której bankrutuję od zera do bankruta. No to, no to okej, no miałem zero na koncie, a teraz będę miał długi na koncie, no więc jest gorzej niż było wcześniej. No to wtedy okej. No ale my jednak chcemy zarobić. Może niekoniecznie zrobię tutaj imperium w amerykańskim stylu z gigantycznym gospodarstwem, ale chciałbym przynajmniej mieć coś takiego, co pokaże, że nie muszę się wstydzić. Na razie idzie dobrze. Trzeci odcinek, ja już mam dziesięć tysięcy na koncie. Jeszcze teraz zarobię kolejne pewnie trzy. No właśnie. Świetne sianokosy dla sąsiada na polskiej mapie. Piszcie w komentarzu, to ja wam dam serduszko. Według mnie akurat te sianokosy wyglądają po prostu super. Przyjadę na pole, nic mnie nie interesuje, mam od razu traktor, mam kosiarkę, mogę coś tutaj zrobić, ale też widzicie, próbuję wyłapać sobie takie zlecenie, które jest najbardziej opłacalne. Takie zlecenie, na którym zarobię najwięcej kasy, poświęcając jak najmniej czasu, no bo też nie sztuka na przykład pojechać na pole i robić kontrakt za pięć tysięcy przez godzinę. No, no to też nie o to chodzi, bo wtedy okaże się, że ja przez cały odcinek zarobię te pięć tysięcy. A ja muszę zarabiać więcej. Ja muszę zarabiać więcej, ja muszę wykorzystać każdą możliwość do tego, by mieć więcej pieniędzy na koncie. Został mi jeszcze jeden przejazd, patrzcie, już jest osiemdziesiąt siedem procent, więc wydaje mi się, że tym razem ten kontrakt jest zostawiony z takim delikatnym zapasem. Tak mi się wydaje, osiemdziesiąt dziewięć procent, a ja realnie robiłem chyba czternaście, gdy przejeżdżałem w jedną stronę, można powiedzieć kosząc na sto procent. Teraz koszę tak na osiemdziesiąt procent, bo jak widzicie są delikatne zapasy po lewej, po prawej stronie tylnej kosiarki. Ale spokojnie, to, to nie jest żaden problem. Ja sobie podjadę tutaj dziewięćdziesiąt siedem, tak, jest zapas duży, bo patrzcie, już jest dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, już jest stówka, koniec. Mamy to. Trzymajcie się, do zobaczenia wkrótce.